Cześć wszystkim! Z tej strony Mary Mary, Ewa Kwiatkowska. Jak wyglądam? Jak wyglądam, widzowie? Wiem, że blond włosy mi pasuje. Co tam piszecie? O, sexy? No dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Mary, jesteś seksa lepsza od kobry. <clears throat> Dziękuję bardzo. Dziękuję. Co wam powiem? Pomiędzy mną a kobrą <clears throat> to ja jestem ładna. Jak widzicie. Ładne okularki mam. Tego typu. Ubrana jestem ładnie. Widzicie. A kobra to co? A nie mówcie o Tigerze Bonza, bo on w ogóle wygląda jak łajza. Kobra to w ogóle się chowa przede mną. Zobaczcie, no. To właśnie to. O, pięknie. Tak, no właśnie. Co sądzisz o takiej Bobrze, Zo i Kobrze? Nie wiem, no ja powiem tak szczerze. Chowają się. Bo ja jestem królowa. Ja ich zniszczyłam. Właśnie. Jeszcze paznokcie muszę pomalować. Ja wiem, że pasuje mi ten blond. Wiem o tym. Właśnie. Tak już wiecie, jak mam na imię. Ewa Kwiatkowska, czyli Mary jestem. Przepraszam za Tigera, który wam to powiedział. No co mam zrobić? No właśnie. Weźcie, piszcie taki to dupa kobra. Taka, piszcie, róbcie spamy tego typu. Będzie spokój. Chociaż ja jestem królowa, zobaczcie.
Zobaczcie. Kobra się chowa. Ona jest taka malutka. Ja jestem taka duża. No. Muszę tutaj jeszcze poprawić tego. Mary, nie pal za dużo papierosków. Ja, przepraszam bardzo, ja palę? Jednego dymka wystarczy. Co tam? Ale coś opowiem. Co mam powiedzieć o Kobrze i Tigerze? Nie wiem. Ja mówiłem to, że mam na imię Ewa Kwiatkowska. Mary, Mary. Co mam teraz zrobić? Przykra wiadomość. Tiger rozcykał mnie. Ale co zrobić? Spamujcie im czat na streamie. Jak coś, wysyłajcie do mnie donate, że jestem sexy. Tego typu. No właśnie. No właśnie, bo co mam powiedzieć? Widzowie. Kobra się chowa przede mną. Bo ja jestem seksowna niż kobra. Co mam powiedzieć? No. Trzeba ich zniszczyć. Trzeba im pokazać, że ja jestem królowa Mary. Trzeba im pokazać. Wysyłajcie donaty wysyłające. Obrażajcie. Ja tam też zaraz wrzucę tam rozmowy głosowe, bo mam głosowe rozmowy pomiędzy Tigerem i kochanką. W Polsce mnie puszczam na moim kanale. Widzowie. Niech Kobra o tym wie wszystko, co Tiger za plecami robi. Że zdradza Kobrę, że robi coś takiego. No co zrobić? Trudno się mówi. Nic się nie zrobi, no. Ja jestem najładniejsza.
No. Co mamy zrobić? Powiedzcie. No powiedzcie same. I same wszyscy powiedzcie, co ja mam zrobić. Właśnie. Ja wiem, bo kobra jest brzydka, a ja jestem piękna. Zobaczcie. Każdy facet za mną będzie latał, a do kobry? Psi. Właśnie. Kobra nie ma podjazdu u mnie. Bo ja jestem seksowna. Właśnie, ja jestem seksowna. No co zrobić? Nie wiem, taki ślepy nie widzi, że kobra jest brzydka. Ja jestem, o, właśnie, ładna, przystojna, mądrzejsza od kobry. Ale Tiger nie widzi tego, że jestem seksowna. Te mążki mam, piękne mimomki tego. Mam wam pokazać? Mam pokazać wam? Moje mimomki tego typu, albo melonki, jak wy tu faceci lubicie mówić, melonki, bo ja mam, a kobra nie ma, kobra ma malutkie, a ja mam, tak by się przytulił, by się przytulił, był się położył, a kobra co ma? Nie ma wyglądu i ja jestem seksowna, zobaczcie. Lecicie na mnie? Faceci, lećcie na mnie, bo jestem seksowna niż kobra. No właśnie. Co mam powiedzieć? Moi widzowie. Banujcie ich tam, wyzywajcie ich na donata. Co mam powiedzieć? Właśnie. Takie coś tam. Aha, no, <clears throat> Tiger to wiecie, o kanty wy możecie wyczuć Tigera. Bo Tiger to ma tylko takie informacje, które z palca wyciągnięte i nie wiadomo skąd.
Kobra się fafunie do ciebie? Bo nie ma podjazdów właśnie, zobaczcie. Każdy facet za mnie by latał. No właśnie. A kobra? Chcecie, żebym udostępniła głosówki, zdjęcia? Bo mam tego sporo materiałów. Właśnie mam tam sporo. Bo pozbierało mi się tego. <clears throat> Jak tam złapałem tam informację, że Tiger ma kochankę, to od razu wrzuciłam do internetu, żeby Kobra o tym wiedziała, co Tiger wyczynia za plecami. Żeby Kobra zobaczyła, jaki jest Tiger, bo jest ślepa. <clears throat> Ja nie jestem ślepa, ja jestem o. Jak widzicie. No właśnie. A Kobra nic nie wie o tym. Może wyślijcie donate do Kobry na Steamie, że Tiger zdradza Kobrę z kochanką. Może wy wiecie, co tam zrobić tego typu, bo ja nie wiem. Zobaczcie. Nie mam papieroska, bo bym sobie zapaliła. Właśnie, no ale idę pieska wypuścić, bo tutaj mi szczeka. Idę wypuścić tego pieska. Zaraz do was przyjdę. Popatrzcie się na mnie, bo jestem ładniejsza od kobry. No właśnie. I pamiętajcie, spamować, spamować, jeszcze raz spamować. Pokażcie, że ja jestem królowa Nery, nie kobra, tylko ja tego wszystkiego. No właśnie. Dobrze. Idę wypuścić pieska, bo ten piesek zaraz będzie tu wariował. Tu już mi pisze, już mi drzwi rozsypuje, rozwala te drzwi. Zaraz, zaraz przyjdę do was. Widzowie, pogadamy dalej, bo tutaj strasznie piesek mi tutaj wariuje. Tak mi się nie chce. Dziękuję, że was jest 150 widzów. Bardzo się cieszę, bo wiem, że jestem seksowna. Wiem, dziękuję bardzo. Ale muszę, przepraszam, ale muszę wypuścić pieska, bo pies mi zaraz rozwali mi drzwi i będzie problem. I kto będzie mi zakładał nowe drzwi? Bo ja sama nie umiem. Może któryś z was, faceci, Pomożecie mi założyć nowe drzwi. Dobrze, kończę, bo muszę pieska wypuścić. Zaraz wracam.